Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Tak jak obiecałem, dzisiaj pokażę Wam, jaki posiadam piec gazowy w domu. No ale zanim do tego przejdziemy, dwa temaciki. Po pierwsze, przełączę się tylko na kamerę tylną. Dobra. I standardowo przejdziemy sobie do butli gazowej. Zobaczymy, jaki mamy stan na dzień obecny. Na dzień obecny mamy. Jeszcze jedna osoba się mnie pytała, jak mam wykonane ogrodzenie z takim skosem tutaj. Tu jeszcze jest sywiek sto pięćdziesiąt, ale no wiadomo, jest pole, plac budowy cały czas. No jak mam wykonane? No tak mam wykonane. Tak jest to wszystko połączone. No czyli w sumie żadnej filozofii tutaj nie ma. O, na takich łącznikach można sobie po prostu ten panel yy, przykręcić pod kątem, pod jakim się chce. Żadnej tutaj nie ma filozofii. No i tak to się przedstawia, że tutaj macie prosto, a tutaj jest taki skosik i potem dalej idzie już normalnie ogrodzenie. Jeszcze Wam pokażę z góry, jak to wygląda. No coś takiego. No i tak jak widzicie, no tak to jest, tak to jest zamontowane. No i dobra. A teraz przejdźmy się już do pieca. Pokażę Wam co i jak. No z budową można powiedzieć troszeczkę podgoniłem, ale oczywiście dalej będą materiały wrzucane sukcesywnie. Dobra, najpierw trzeba się dostać do domu. Dobra, wchodzimy. No i dobra. Idziemy sobie. Tutaj mamy główny sterownik. No ale do tego sterownika to przejdziemy sobie za chwilkę. I idziemy do pomieszczenia technicznego z piecem. No i piec mamy tutaj. Jest to Ariston Class jeden. Może sobie ustawię, o, tak będzie troszeczkę lepsza jakość. Od góry Wam pokażę, jak to wygląda. Co to jest w ogóle. Tutaj macie całą wlepę. Ariston Class jeden, System dwadzieścia cztery. Jeżeli chodzi o moc, dwadzieścia jeden kilowatów, czterdzieści dziewięć decybeli, jeżeli chodzi o hałas. Chociaż powiem szczerze, że niby jest to czterdzieści dziewięć decybeli, ale no nie słychać tego, żeby tutaj było głośno. Zwłaszcza, że tutaj mam łazienkę. A pokażę Wam od razu dalej przez momencik.
Że tutaj za ścianą mam pokój chłopaków, także i w sumie nic nie słychać, także nie ma tragedii. Dobra, wróćmy sobie do piecyka. No i dobra, jesteśmy tutaj przy piecu. Generalnie jest tak to zamontowane. Nie ma jakiejś filozofii. Za montaż już, że tak powiem, zapłaciłem wcześniej, ponieważ ta kwota wliczała się w kwotę położenia podłogówki. No i co, to, co tutaj mamy? No jest tutaj dostęp Wi-Fi, którego teraz nie ma, ponieważ nie mam stałego dostępu do internetu jeszcze w domu, aczkolwiek można sobie stworzyć, powiedzmy, router, tak? Także ja korzystam, powiedzmy, ja korzystam teraz z routera, czyli sobie, powiedzmy, z drugiego telefonu udostępniam sieć internetową, żeby cokolwiek sobie na przykład tutaj móc zmienić zdalnie. No i co my tutaj mamy? No nic w sumie takiego ciekawego. Tutaj macie jeden, dwa bara, to jest y, ciśnienie. Co możemy tutaj ustawić? Tryb komfort, czyli grzanie wody. Tutaj sobie podnosimy temperaturę wody, jaką chcemy, ile chcemy uzyskać. Maksymalnie mamy sześćdziesiąt pięć stopni. O, teraz się piec uruchomił. Nie wiem, czy to słyszycie. Podejrzewam, że to słychać. I teraz ta ikonka pokazuje, że woda nam się zaczyna nagrzewać. Słychać, że, że palniki zaczęły działać. Dobra, a minimalna temperatura to czterdzieści stopni. Ja mam ustawione czterdzieści dwa stopnie na wodę, jest to naprawdę wystarczające. Wyżej miałem pięćdziesiąt stopni, ale to według mnie jest bez sensu. Tutaj macie płomień, czyli w tym momencie pokazuje, że piec zaczął chodzić. Jeżeli chodzi o temperaturę tą po prawo, jest to temperatura podłogi, czyli no może nie podłogi, tylko temperatura wody w ogrzewaniu podłogowym. No i ustawiamy sobie tak, minimum jest bodajże dwadzieścia, tak, minimum jest dwadzieścia stopni. To też jest fajne, ponieważ na samym początku budowy na przykład, jeżeli chcecie, żeby piec coś tam, coś tam sobie pyrkał leciutko, ale nie musi być to, o, teraz widzicie, nastawy się znowu zmieniły automatem, ponieważ mam moduł w domu, który tak naprawdę steruje tym wszystkim. No ale możemy sobie ustawić śmiało na czterdzieści. Nie wiem, czy to teraz zapiszę. Ewentualnie będzie można sobie to przestawić. No i co tutaj mamy dalej? No, tutaj mamy ten tryb komfort. Tak jak powiedziałem, służy do tego, że podgrzewa nam wodę. Jeżeli wyłączymy ten komfort, nie będziemy mieli ogrzewania, grzania wody, tylko będziemy mieli samo ogrzewanie podłogowe. Włącznik on, off, reset systemu. No i w sumie tak naprawdę tyle. Ten piec jest bezobsługowy. Zresztą podejrzewam jak, jak wszystkie już tej klasy.
No i dobra, co tutaj Wam mogę jeszcze pokazać? Tutaj już wychodzimy z tego pomieszczenia. Jak widzicie, to jeszcze nic nie jest, nie jest pokończone. Stan surowy, gniazdka i tak dalej, wszystko czeka. Dobra, i teraz możemy sobie podejść do tego ustrojstwa. Jest to główny moduł, który mam w przedpokoju między wejściem głównym do domu. Także to też trzeba na to zwrócić uwagę, że nie można tego modułu wstawić powiedzmy w jakimś tam najcieplejszym miejscu albo najzimniejszym, ponieważ system cały, znaczy system, piec będzie przekłamywał temperaturę, tak? Czyli trzeba ustawić mniej więcej powiedzmy w takim miejscu, gdzie jest ta temperatura pośrednia. No i teraz tak, nastawę. Jak widzicie, mamy dwadzieścia jeden stopni, dwadzieścia jeden i dwa stopnia jest obecnie w domu, temperatura na zewnątrz cztery stopnie. Ta ikonka pokazuje, że właśnie sieć Wi-Fi została zerwana, godzinę mamy szesnastą jeden. <clears throat> Tutaj macie płomień. Ten płomień pokazuje, że działa w tym momencie palnik, ale to dlatego, że podniosłem temperaturę wody, tak jak Wam pokazałem, i ten, i ten, i ten piec się uruchomił. Niedługo ten płomień powinien zgasnąć. Tutaj macie ikonkę od ogrzewania podłogowego, a po prawo ikonkę od grzania wody. No i jeżeli chodzi o jakieś tam bajery, co my tutaj mamy? Ekran blokady, czyli po prostu no, włącz, wyłącz, odblokować ekran, tak. No i teraz tak, co tu mamy? Timer, czyli możemy sobie ustawić program albo ręczny, albo jakiś tam program y, przez smartfona, ale to może pokażę Wam później, zresztą aplikacja na smartfona jest banalna. Tryb pracy, lato, zima, tylko ogrzewanie, to też jest fajne, ponieważ czasami niepotrzebna Wam na przykład na budowie ciepła woda. Można w ogóle wyłączyć ogrzewanie jedno i drugie. Tryb wakacje, aktywny, deaktywny, czyli na wakacjach sobie leciutko powiedzmy ten, ten płomień tam pyrka, byleby nie zgasnąć, a podtrzymać temperaturę pomieszczenia taką zadaną, jaką się chce. Połączenie zdalne, czyli możemy sobie ustawić Wi-Fi, włączyć, wyłączyć, żeby szukał albo, albo nie. <clears throat> Ustawienia sieci, czy chcesz podłączyć produkt do internetu. No wiadomo, przez całą konfigurację trzeba będzie przejść. Połączenie zdalne, ponowna konfiguracja, poziom sygnału Wi-Fi, czas, dane pogodowe, zdalne, tak. Ma ten piec Ariston pogodówkę, no ale to jest bardzo proste, ponieważ powiem Wam tak, teraz na przykład nie ma tej pogodówki, tak, ale jeżeli się połączy z internetem, czy, czy z telefonu, czy z czegokolwiek innego, które ten sygnał przekazuje, no to oczywiście piec już wie, że jaka jest temperatura na zewnątrz, jaka jest godzina i tak dalej, także sobie automatem dobiera wszystkie parametry takie, żeby było jak najoszczędniej i jak najlepiej dla nas, tak?
Ustawienia, język, ustawienia interfejsu, czyli możemy sobie ustawić jasność tego całego wyświetlacza. Widać to oczywiście. Czy ekran jest widoczny? Tak. Ustawiono. Dobra. Musimy dalej sobie przejść tutaj do, do tych ustawień. Ustawienia interfejsu, ustawienia trybu, motyw, jednostki temperatury, dźwięk klawiszy. Ja to mam wyłączone, bo to bez sensu, żeby cokolwiek tutaj pikało. Centralne ogrzewanie, ustawiona temperatura. Macie czterdzieści stopni ustawione na podłodze. Ja tak chcę. Niektórzy mówią, że jest to za wysoko. Mi tak odpowiada. Fajnie, fajnie ciepełko czuć pod stopami. E, tutaj macie co? Żądanie grzania, no to wiadomo, wymuszone. Temperatura C W U, czyli temperatura ciepłej wody użytkowej. czterdzieści dwa stopnie. Ustawienia zaawansowane, przypisanie stref, można sobie strefy przypisać, możemy tych modułów mieć więcej oczywiście. Funkcja automatyczna, korekta temperatury, możemy sobie właśnie korekcję zrobić, jeżeli coś tutaj nam nie gra w lewo lub w prawo, ale u mnie jest wszystko w porządku. Modem zdalny, wróć, co tu jeszcze jest. Już chyba nie ma żadnych takich opcji innych. A, diagnostyka całego pieca, kocioł i tak dalej, ale teraz nie będę tego uruchamiał. Pomoc, no i wyjście. No i to są tak naprawdę wszystkie opcje. No i dobra, jeżeli chodzi o cały... A, jeszcze, momencik, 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 przełączymy się jeszcze. Jeszcze jeden temat. Nie pokazałem Wam, jak to wszystko wygląda tutaj w garażu. A w garażu mamy coś takiego jak burdello, powiedzmy jeszcze, jak widzicie, ale mamy tutaj zasobnik wody, Ariston, stoi sobie w takim małym pomieszczonku. Tu mamy jakieś pierdoły, broszurki od pieca. Nikomu tak naprawdę niepotrzebne, jeszcze sobie leżą. No i dobra, jeszcze jak widzicie wszystko zakurzone, trzeba to wszystko powyczyszczać. Tutaj macie pompę Grundfosa od cyrkulacji ciepłej wody, czyli jeżeli ta pompa jest podłączona, bardzo fajny bajer, ponieważ macie cały czas ciepłą wodę w kranach. Nie trzeba czekać ileś tam czasu, żeby, żeby mieć ciepłą wodę, tylko ciepłą wodę mamy od razu. Dobra. Wychodzimy stąd. Chodzimy z powrotem.
No i dobra, słuchajcie, teraz powiem tak. Jeżeli chodzi o koszta takiego pieca, no to tak, to ustrojstwo kosztuje mniej więcej około tam pięćset złotych. Zasobnik, zbiornik wodny, ja mam ten zbiornik sto dwudziestolitrowy, kosztuje około tysiąc pięćset złotych, plus piec. Piec, no to już widzieliście, dobra, nie będę Wam go pokazywał. Yy, czyli moduł plus zasobnik plus piec, tak? Yy, wiadomo, że w zestawie wychodzi zawsze najtaniej. Ja zapłaciłem za całość sześć i pół tysiąca złotych. Także wydaje mi się, że jest to mega fajna opcja, zwłaszcza że teraz tak poszło wszystko w górę, że zwykły piec na ekogroszek potrafi kosztować grubo ponad dziesięć tysięcy bez żadnych dodatków, także no nie wiem, czy się to kalkuluje. Także są zwolennicy takiego rozwiązania i oczywiście są również osoby, które nigdy by sobie nie założyły, czy tam powiedzmy gazu, czy, czy odwrotnie, czy pieca na pelet, ale to już nie moja sprawa. Każdy zakłada sobie i co, co chce, i to, co uważa za stosowne. No ja na razie z gazu jestem zadowolony z tego, co widzę. Już mamy końcówkę marca, jutro będziemy mieli kwiecień, także jeszcze powiedzmy miesiąc grzania i to będzie wszystko. Podejrzewam, że spadnie to do dwudziestu procent butli. No i co? No i w sumie tyle. No. Potem przyjdzie tankowanie do pełna, ale z tego, co już widzę, to sezon powinniśmy zamknąć spokojnie w tankowaniu jednej butli, także nawet jakby ogrzewanie kosztowało powiedzmy gaz trzy złote z litra, no to tankowanie do pełna takiej butli by kosztowało, nie wiem, jakieś dwa tysiące dwieście razy trzy to powiedzmy sześć tysięcy, pięć, no zależy ile zostanie tej, w tej butli, tak? Ale pięć sześć tysięcy złotych to jest maksimum za tak naprawdę bezobsługowość i no i przez cały rok nie interesuje Was tak naprawdę nic, także no ja generalnie polecam, nie trzeba się babrać w jakieś tam worki i tak dalej, przerzucać, dorzucać, sprawdzać, czy się pali, czy się nie pali, po prostu ustawiacie to sobie, zapominacie. Ja w ogóle przez... No gdybym nie nagrywał tych filmików, to tak naprawdę to bym może raz zajrzał, zobaczyć, czy piec w ogóle chodzi i czy w ogóle go nie ukradli, <laughs> tak, no, że tak powiem. No i, no i tyle, bo nie ma po co tam na, tak naprawdę zaglądać. Dobra, przerzucę się dalej. Także to tyle. Jeżeli chodzi o dalsze filmiki, to może pokażę Wam kuchnię albo pokażę Wam płytki, jak to wszystko wyszło, również cenowo. No i jeszcze zostały drzwi, jedne i drugie, ale to też wszystko w swoim czasie. Ja się obecnie z Wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Cześć.